Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przygotuję dla Was pyszna roladę truskawkowa w kropeczki. Pokażę krok po kroku, jak stworzyć ten wyjątkowy deser, który zachwyci nie tylko smakiem, ale także wyglądem. Dowiecie się, jakie składniki będą potrzebne oraz jakie triki zastosować, aby rolada była idealnie puszysta i pełna owocowego aromatu. Zapraszam do oglądania i wspólnego pieczenia. Dzisiaj moje pierwsze starcie z biszkoptowa rolada. Zainspirowała mnie do niej Paulina z Kotlet TV, która wykonała spektakularna roladę w kropki. Bałam się, że będzie się rozwijała czy COS w tym stylu, ale wyszła super. Nadziana jest po brzegi dżemem truskawkowym oraz kawałkami truskawek, a z delikatnym biszkoptem stanowi super połączenie. Prezentuje się bardzo ładnie na stole, kroi się też bardzo łatwo. Przepis na rolada truskawkowa w kropeczki. Składniki. Masa dekoracyjna 50 g, masła 50 g, cukru pudru 50 g, maki pszennej 1 białko szczypta barwnika spożywczego różowego bądź łyżeczka. Dżemu biszkopt na roladę, szklanka maki pszennej 2/3 szklanki cukru 3 jajka 1/2 szklanki wody dodatkowo, słoiczek dżemu truskawkowego. 10 dekagram truskawek. Kopiuj rolada truskawkowa w kropeczki, przepis krok po kroku. Krok 1. Zaczynamy od zrobienia biszkoptu na roladę. Białka ubijamy z cukrem. Krok 2. Dodajemy żółtka, make, wodę, miksujemy. Krok 3. Włączamy piekarnik, a w tym czasie przygotowujemy różowy krem do zdobienia biszkopta. Miękkie masło ucieramy z cukrem pudrem. Następnie dodajemy białko i miksujemy, make i znów miksujemy, a na koniec dżem lub barwnik spożywczy. Krok 4. Za pomocą szprycy, rękawa lub innego przyrzadu, można nawet łyżeczka ponakładać krem i też będzie ok, tylko już nie będzie. Takie efektowne i równiutkie robimy kropki lub inny wzór na foremce wyłożonej papierem do pieczenia lub folii. Krok 5. Na nasze kropeczki ostrożnie przekładamy biszkopt. Równamy i wstawiamy do nagrzanego do 190 stopni Celsjusza piekarnika. Piec ok 20 minut. Krok 6. Gorący biszkopt przekładamy na szmatkę lub mały ręcznik, zdejmujemy papier, układamy wzorem do zewnątrz i rolujemy. Zostawiamy w takim zwinięciu przynajmniej na 20 minut, aby przestygł. Krok 7. Wyciągamy szmatkę z biszkopta i nakładamy dżem truskawkowy i ponownie rolujemy. Ja nadziana już roladę umieściłam w keksowce i włożyłam na noc do lodówki. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o rolady truskawkowej w kropeczki. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do spróbowania tego pysznego deseru w Waszych kuchniach. Pamiętajcie, że każdy kawałek to nie tylko smak, ale także odrobina radości i kreatywności. Zachęcamy do dzielenia się swoimi wersjami rolady i do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Do zobaczenia w następnym odcinku.